Co dalej z Bitcoinem? Co z altcoinami? Jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina, Ethereum, czyli analiza rynku kryptowalut. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. W dzisiejszym materiale zobaczymy sobie, jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina i Ethereum. Powiem Wam o moich scenariuszach wzrostowych i spadkowych właśnie dla tych dwóch kryptowalut. Także za chwilę przejdziemy przed ekran komputera. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Zostaw łapkę w górę, przybij dzwona i lecimy z tematem. Do zobaczenia przed ekranem komputera.
Ok, także zaczynamy poniedziałkową analizę rynku kryptowalut. Wiem, że mnie słabo słychać, więc nie musicie mi o tym pisać. Natomiast proszę, żebyście napisali, jak mnie słychać, ponieważ jestem znowu na otwartym terenie. Za mną jest działka i pada mocno deszcz i bardzo jestem ciekaw, jak to zostało zebrane przez mikrofon, jak to słychać właśnie u Was. Kiepsko mi widać, jest bardzo pochmurno, jest kiepskie światło tutaj pod dachem na naszym tarasie, więc niestety tak to będzie wyglądało. Stety, niestety. Akurat jeżeli chodzi o tą analizę, to nie najważniejsze jest to, co widzicie, jeżeli chodzi o mnie, a to, co widzicie na ekranie, więc nie ma się o co martwić. I jesteśmy na Bitcoinie na interwale jednodniowym. Cały czas oczekiwałem tej strefy na spadki według mojej strategii Smart Money, którą zagrywam swoje pozycje na wzrost tej spadki w połączeniu ze strategią z forum edukacyjnego Mr.Porada. To, co słyszycie właśnie teraz, to są papugi. Ostatnio były kury, standardowo, kozy i inne zwierzęta. Teraz mamy tutaj po stronie karaibskiej papugi, które latają jak w Polsce gołębie. Wracając do samej analizy, już się nie rozpraszając tą otoczką zwierząt i fauny i flory tutaj lokalnej. Mówiłem Wam o tym, że oczekuję dojścia ceny do tej strefy. Cena nam doszła niemalże idealnie najpierw 2 dni temu. Zabrakło tutaj 30 dolarów do odpalenia tej pozycji. Tutaj, kiedy nam cena doszła tym knotem, myśmy spadek o 3000 dolarów. Cena nam znowu wróciła, odpaliła nam tego shorta, odpaliła mi tego shorta, odpaliła również shorta moim partnerom edukacyjnym, którzy mogli skorzystać z tej analizy, czyli osobom, które razem ze mną edukują się na forum mradvice, o czym porozmawiamy troszeczkę później. W kolejnej części tego materiału. Dzisiaj przeanalizujemy sobie jeszcze Ethereum i kilka altcoinów z poprzednich materiałów, które chcieliście, abym dla Was przeanalizował, natomiast były one źle pooznaczane, nie tak jak prosiłem, więc nie zrealizuję i nie sprawdzę tych altcoinów, które po prostu źle były oznaczone. Zostaną one przeanalizowane w piątek. Natomiast sprawdzimy sobie prawdopodobnie 4 altcoiny, które były prawidłowo wpisane w komentarz z takim oznaczeniem, o jakie Was prosiłem. Ale wracając do samego Bitcoina, widzimy, że w tym momencie cena nam reaguje, wypełniając imbalans z interwału jednodniowego, to co pokazywałem przed chwilą.
Mamy pięknie wypełniony imbalans. Dalej ta strefa na spadki dla mnie jest aktywna. Oczywiście moja pozycja już się tutaj odpaliła, już fajnie dała zarobić, co możecie również śledzić na moich mediach społecznościowych, na Instagramie łukaszpacholski.pl. I dalej ta strefa dla mnie jest strefą oczekującą. Mówiłem Wam o potencjalnym scenariuszu negacyjnym, co może się wydarzyć, jeżeli stąd nie zobaczymy spadków. Dla mnie wtedy otwiera się droga do 68, 73 i strefy 76, 77 500 dolarów za bitcoina. Natomiast jeżeli chodzi o ten właśnie ruch spadkowy, którego ja oczekuję, dodatkowym potwierdzeniem dla mnie będzie spadek poniżej 55 tysięcy dolarów, 55 100 to już takie właśnie będzie tutaj zejście i potwierdzenie, ponieważ mamy tutaj strefę i widzimy z interwału jednodniowego, że mieliśmy tutaj wsparcie i opór dla ceny wielokrotnie, co daje nam tutaj właśnie strefę wsparcia, po której wybiciu otwiera nam się droga do 55 tysięcy dolarów i kolejnego poziomu, który tutaj już dla siebie wyznaczyłem i wtedy tutaj będę realizował zyski właśnie ze swojej pozycji na spadki. Oczywiście gdzieś tutaj wcześniej już take profit pierwszy został zrealizowany w tym momencie na 58 tysięcy, a wczoraj rozmawialiśmy na temat podsumowania tygodnia możliwości edukacyjnych i sygnałów dostępnych dla użytkowników forum i tam również analizowaliśmy moje pomysły na trade z zeszłego tygodnia, moje analizy, z którymi dzieliłem się ze swoimi partnerami, więc wszystko to znajdziecie na mojej stronie i możecie sobie zweryfikować skuteczność moich analiz oraz skuteczność sygnałów dostępnych dla użytkowników forum oraz możecie sprawdzić, jakie wartości możecie otrzymać właśnie dołączając do naszego forum, czyli skuteczna strategia, edukacja skutecznej strategii, którą pokazuję Wam w swoich analizach, między innymi z której zagrywaliśmy tą pozycję long z ostatniego tego dołka, co pokazywałem Wam w poprzedniej analizie i macie możliwość korzystania z sygnałów od naszych traderów zarówno na spot, jak i na futures, czyli zagrywając pozycje na wzrosty i spadki, jak i na spot, kiedy zagrywamy pozycje na wzrosty, szukając bardzo ciekawych projektów. Od tego mamy właśnie naszych specjalistów. Ok, zobaczcie jeszcze jedną rzecz. Pamiętacie to wsparcie i opór, które tutaj wyrysowałem wcześniej? Mieliśmy podwójny szczyt, wybicie. Mówiłem Wam o tym, że cena tutaj zanegowała tym knotem, potem spadli tutaj niżej, jeszcze raz przetestowali. Zobaczcie, że cena wróciła, przetestowała jeszcze raz tutaj, zeszli niżej do ostatniego wsparcia, które tutaj również było wyrysowane w poprzednich analizach. Cena wróciła i zobaczcie, że znowu testuje ten poziom, więc 56 500 jest lokalnym również wsparciem dla ceny aktualnie po ewentualnym wybiciu tej linii trendu, którą tutaj mam poprowadzoną. Jednak ja oczekuję zejścia poniżej 55 100, czyli tych ostatnich dwóch również lokalnych dołków z interwału jednodniowego I wtedy mamy tutaj strefę trzymającą cenę na wzrost z aktualnego poziomu. Tutaj może zastąpić lokalne zatrzymanie, być może cena wtedy dojdzie i retestuje właśnie te wtedy opory dla ceny i zacznie kontynuować ruch do kolejnej strefy. To oczywiście, co teraz powiedziałem, to jest taka lekko spekulacja z tym zachowaniem się ceny, czyli odbiciem, dojściem, odbiciem. Natomiast to są strefy, gdzie ja będę oczekiwał zatrzymania się ceny właśnie w tych poziomach. I negacja tej strefy, brak reakcji na tych poziomach otwiera drogę do zejścia właśnie do tego zielonego boksa, gdzie mamy również strefę trzymającą na wzrosty, korektę z poprzedniego ruchu, ta, która wybroniła nas właśnie w tych tutaj spadkach, czyli mieliśmy zakres korekty według strategii z forum mradvice. Ok, jeżeli chodzi o Ethereum, zobaczmy, jeżeli chodzi o Ethereum, Ethereum robi kolejne ATH, zrealizowało wszystkie poziomy, które wyznaczyłem wcześniej na take profity i tutaj również zagrywaliśmy pozycje długie z moich analiz, z mojej analizy dla Ethereum, co mogliście zobaczyć na mojej stronie oraz wczorajszym podsumowaniu tygodnia i aktualnie wyznaczyłem właśnie takie poziomy tutaj na zatrzymanie się ewentualne ceny, czyli mamy zakres korekty, lokalny zakres korekty, który był tutaj potwierdzony, czyli mamy ten ruch i lokalnie mamy wyznaczoną tą strefę, trzyma nas ta fioletowa korekta, to jest lokalna korekta na wzrosty, która tutaj jest przeze mnie prowadzona od samego tutaj dołu, kilka razy rozgrywana i w ostatnim materiale wyznaczyłem Wam tą strefę tutaj na wzrosty. Zobaczcie, że cena tutaj doszła niemalże do tego boksa, natomiast co tutaj było? Wypełnienie imbalansu z interwału jednogodzinnego, cyk, dojście do tej świeczki manipulacyjnej i kontynuacja ruchu wzrostowego. Także mieliśmy tutaj bardzo fajne połączenie dwóch strategii. Oczywiście możliwe jest, że Ethereum dalej będzie rosło w sytuacji, w której Bitcoin będzie gdzieś tutaj akumulował na wsparciu czy na linii trendu, bo wtedy jeszcze alty mogą iść w górę, natomiast po przebiciu 55 tysięcy dolarów myślę, że krew się poleje. Oczywiście to, co słyszycie, to nie są porady inwestycyjne, a tylko i wyłącznie moja opinia na temat tego, co może wydarzyć się na rynku kryptowalut. Ok, jeżeli chodzi o te analizy, które prosiliście, abym zrobił dla Was w poprzednich materiałach, i tutaj tak, jedno oznaczenie dobre CRO z poprzedniego filmu, wczorajszego filmu, natomiast szukałem takiej kryptowaluty jak CRO i jej nie znalazłem. Także musisz tutaj poprawić mi skrót tej kryptowaluty, chyba że chodzi o CRO do Bitcoina, ok. CRO, a Crypto.com, ok, Crypto.com. Na OKX mamy. No dobrze, no to sprawdźmy w takim razie CRO, tak, CRO. Zobaczmy sobie z interwału 4-godzinnego może. I co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Mamy na pewno do wypełnienia imbalance i wsparcie. Tak, na tym poziomie.
Mamy imbalans i wsparcie dla ceny, jeżeli chodzi o potencjalne dalsze spadki. Zobaczmy, czy mamy tutaj jakieś zniesienie Fibonacciego tego ostatniego ruchu. Okolice 78, ale nie nakłada się na siebie. Ale wróćmy, co tutaj było. O, za to mamy bardzo ładny spadek do 61 Fibo tego ruchu. I cena nam odbiła. I my widzimy też wsparcie na 50 Fibo. Czyli aktualnie mamy tutaj wsparcie i po przebiciu tego wsparcia prawdopodobnie zobaczymy zejście do wypełnienia właśnie tego poziomu. Także mamy tutaj wsparcie na poziomie 16 centów. Jeżeli chodzi o ewentualne dalsze wzrosty z tych poziomów, w których jesteśmy bez wybijania kolejnego dołka, to lokalne take profity, jakie ja bym tutaj na siebie ustawił. Takiego altcoina jak Secret Network. Chyba o tego coina chodziło, więc zobaczmy, co tutaj się w ogóle wydarzyło na Binance. I mamy na pewno wsparcie tutaj, widzę, na tym poziomie. Imbalans wypełniony z interwału jednodniowego. Imbalans mamy do wypełnienia tutaj na interwale jednodniowym, więc może być to poziom ewentualny na wzrost. Natomiast jak rynek będzie spadał, to myślę, że spokojnie wtedy cena tutaj jeszcze zjedzie właśnie do tego wsparcia minimum. Patrzmy sobie jeszcze FIBO całego ruchu do tego szczytu. 78 FIBO się tutaj nakłada, więc jak najbardziej jest tutaj, powiedzmy w cudzysłowie, mocne wsparcie dla ceny na dolarze 48 centach. Ok, i jeszcze Litecoin z piątkowego filmu. Litecoin też ostatnio poszedł bardzo mocno w górę. Gdzie mam Litecoina? Gdzie się schowałeś, Litecoinie? Ok. No i zobaczcie, Litecoin znowu realizuje wyznaczone przeze mnie poziomy. Mieliśmy wejścia z poprzednich analiz, piękne wejścia i eleganckie wzrosty. Do kolejnych take profitów mamy 88%. Zobaczcie, jak pięknie cena tutaj doszła do wyznaczonego przeze mnie poziomu. Że idealne dojście tutaj właśnie. Raz, dwa, cyk. Było wejście tutaj wyznaczone 22 kwietnia. I jeżeli chodzi o Litecoina, na pewno ten poziom będzie interesujący dla Litecoina, czyli 253 dolary. Zapiszmy sobie tutaj datę i będziemy obserwować właśnie, co się tutaj wydarzy. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze analizy rynku kryptowalut. Widzimy się w środę w kolejnej analizie i pamiętajcie, jeżeli chcecie, abym przeanalizował w środę jednego z trzech wybranych, znaczy wybrane przez Was trzy altcoiny, pamiętajcie, aby wpisać hashtag i skrót danego altcoina. Jeżeli dany altcoin się powtórzy, ktoś wcześniej z Was już takiego altcoina wypisał, wpisał w komentarzu, na przykład będzie to cake, i Franiu wpisał cake i kolejna osoba chce również wpisać cake'a, to pisze 2 hashtag cake. Wtedy takiego altcoina będę brał pod uwagę. Takie altcoiny spośród Waszych komentarzy łatwo mi się wyłapuje i wtedy mogę spokojnie je zrealizować. Więc pamiętajcie o tym, aby właśnie dopisać hashtag, dopisać numerek, dopisać cyferkę, jeżeli dany altcoin się powtarza i tylko takie altcoiny właśnie będę brał pod uwagę, jeżeli chodzi o środową analizę. Jeżeli takiego oznaczenia nie będzie, to po prostu zrobię standardowo analizę Bitcoina i Ethereum. Mam nadzieję, że to było dla Was jasne i widzimy się w środę. Także miłego tygodnia Wam życzę. Pamiętajcie jeszcze, aby obserwować mój profil na platformie TradingView. Tam również prawdopodobnie pojawi się jakaś analiza dzisiaj, być może jutro. Także do zobaczenia. Piona.